Półtora miliona osób, w tym pierwsza dama Rzeczpospolitej Agata Kornhauser-Duda.
Przemawiając do wiernych, papież zachęcał młodych ludzi, aby zdobyte w Lizbonie braterskie doświadczenia stosowali w codziennym życiu. Franciszek zapewnił, że pamięta o tych, którzy nie mogli przybyć do Portugalii z powodu toczących się w ich krajach konfliktów i wojen.
Y de guerra.
Myśląc o tym kontynencie, odczuwam wielki smutek z powodu Ukrainy, która nadal cierpi. Pozwólcie mi, starcowi, podzielić się z wami marzeniem, które noszę w sobie. To marzenie o pokoju, marzenie młodych ludzi modlących się o pokój, żyjących w pokoju i budujących pokojową przyszłość.
Wczoraj półtora miliona ludzi uczestniczyło w wieczornym czuwaniu z Franciszkiem, który do Lizbony przyleciał z Fatimy, gdzie w sanktuarium maryjnym modlił się o pokój na świecie. Takich tłumów nie spodziewali się nawet organizatorzy. Niektórzy uczestnicy modlitwy pojawili się już osiem godzin przed jej rozpoczęciem, walcząc z upałem sięgającym niemal czterdziestu stopni.
Pasando mucha calor, llevamos
Jest bardzo gorąco, ale zrobimy wszystko, żeby zobaczyć papieża. Przyszliśmy tu już o trzynastej.
a ver al Papa.
trzydzieste siódme Światowe Dni Młodzieży przeszły do historii. Franciszek zapowiedział, że kolejne odbędą się w stolicy Korei Południowej w roku dwa tysiące dwudziestym siódmym.